Panie inżynierze, istnieją przecież środki masowego przekazu, jak radio, film, telewizja. Można by wytłumaczyć ludziom, żeby oszczędzali wodę.
Pani Magdo, a mało to było apeli. Akcja Uszczelka, akcja Sprawdź swój kran. Dzień dobry paniom. Dzień dobry. Ale ludzie tego nie rozumieją, że im mniejsze marnotrawstwo wody, zawiesina.
Tak jest, w porządku jest.
Im mniejsze marnotrawstwo wody, tym my więcej czasu będziemy mieli na jej właściwe uzdatnienie. Zasadowość.
No niezłe, niezłe.
Co? A tak to cóż? Musimy ładować chlor, bo sanepid trzyma nas za gardło.
Tak. Właśnie, właśnie mamy bardzo wiele sygnałów z terenu, że woda jest przechlorowana. Wybuchają nawet sprzeczki w rodzinach, nawet przy piciu herbaty. Mężowie zarzucają swoim żonom, że herbata jest nie do picia. A tymczasem to wszystko jest wina wody.
Pani Magdo, gdyby pani mnie przyrządzała herbatę, mogłaby być zachlorowana 1,7 i również bardzo by mi smakowała. W każdym razie przekażę pani sugestie wyżej. Proszę pani. Do widzenia paniom.
Do widzenia.